Najsłabszym punktem mężczyzn to jest seksualność. Najsłabszym punktem mężczyzn to jest ich serce i miłość, tak jak każdego człowieka. Więc dobra, seksualność jest bardzo ważna, pilnujemy, ale jeżeli podchodzimy tylko masz, wiem, że potrzebujesz, nie? To ci dam, to to nie jest miłość. Mówimy o seksualności, która ma silne korzenie w miłości. Czyli to jest w tej czułości, w tym, że podejmujesz różne rzeczy, tak jak do dzieci na przykład. Wiesz, że nie możesz drzeć ziapy na dzieci. No wiesz to. Masz poczucie winy, jak się wydrzesz. A jak się wydrzesz na męża, masz? Czy mówisz, dziadyga jeden, zasłużył sobie, a co on sobie myśli, już ja mu pokażę. Tak? Jest jakby inne nastawienie, nie? Dzisiaj może być dzień zwrotu, kiedy ty na przykład rano wstajesz i mówisz, że dzień dobry, dzień dobry, kochanie, że patrzysz, co on lubi zjeść i po prostu to szykujesz, bo wiecie, my wchodzimy w tryby dzieci, czyli mąż wraca do domu i dostaje co drugi dzień spaghetti, bo dzieci tylko to jedzą. Musisz znaleźć taki język, który rzeczywiście do niego przemawia, co jest dla niego ważne.